Sen o szczurze, poznaj jego znaczenie. Szczur w snach to symbol niepokoju, ukrytych zagrożeń, brudu emocjonalnego, ale też sprytu, przetrwania i instynktu. To jedno z tych zwierząt, które budzą silne reakcje i właśnie takie emocje często niesie jego obecność w marzeniach sennych. Jeśli we śnie widzisz szczura, może to oznaczać, że w twoim otoczeniu pojawiła się osoba lub sytuacja, której nie ufasz. To znak, że podświadomie wyczuwasz fałsz, kłamstwo lub manipulację. Uciekający szczur sugeruje, że pewien problem, który był długo ukrywany, zaczyna się ujawniać. To może być sygnał, że coś psuje się od środka, choć na zewnątrz jeszcze tego nie widać. Jeśli szczur cię atakuje, to znak, że stoisz w obliczu emocji, które są trudne do opanowania, takich jak złość, strach, wstyd czy poczucie winy. To też może być metafora kogoś, kto przekroczył twoje granice i wywołuje w tobie niepokój. Martwy szczur może oznaczać koniec toksycznej sytuacji lub relacji. Może to być także symbol oczyszczenia, nawet jeśli bolesnego, z tego, co nieuczciwe lub szkodliwe. Trzymanie szczura na rękach, wbrew pozorom, może sugerować, że oswoiłeś coś, co wcześniej budziło lęk. To może być znak, że uczysz się akceptować trudniejsze aspekty życia, swoje słabości lub niedoskonałości innych. Sen o wielu szczurach często pojawia się w momentach, gdy czujesz się przytłoczony przez obowiązki, ludzi lub chaos wokół ciebie. To sygnał, że warto uporządkować swoje otoczenie i emocje, zanim sytuacja wymknie się spod kontroli. Biały szczur to rzadki, ale interesujący symbol. Może oznaczać przebiegłość w dobrej sprawie, instynkt, który cię chroni, lub osobę, która z pozoru wydaje się inna niż jest naprawdę. Szczur w snach przypomina, że nie wszystko, co ukryte, musi być złe, ale warto mieć oczy szeroko otwarte. Zadaj sobie pytanie, co w moim życiu działa w ukryciu i czy nie przyszedł czas, by to wreszcie zobaczyć. Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.